Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Kłaniam się wszystkim serdecznie. Przyjechałem ze Świętokrzyskiego. Mam zaszczyt reprezentować mój okręg. Okręg spośród czterdziestu jeden okręgów, okręg świętokrzyski. Tak się spodziewałem, że jako jeden z ostatnich mówców padnie już wiele wspaniałej merytoryki. Wiele mądrych słów, wiele rad, co trzeba zrobić, aby Polska została państwem kulturowym, niepodzielonym, państwem walczącym o niepodległość. Dlatego tego nie będę powtarzał. Podzielę się pewną refleksją albo powiem wam, co należy też robić oprócz tych pięknych słów, które tu padły. Pan prezes Włodzimierz Skalik powiedział, że nie życzy sobie kolejnych marszów. No my też sobie nie życzymy, normalne. I nie życzymy sobie takich przemów i takich zgromadzeń, bo po co? Tylko my kogo przekonamy teraz? Przekonamy tych, którzy nas oglądają. Tych, którzy nas słuchają. A wiecie, ile ludzi jest w gminach, we wsiach, gdzie oni nie wiedzą w ogóle o tym, że my tu jesteśmy? Czasami zobaczą tylko, włączą jedynkę, dwójkę, Polsat. Bo nas uciszają, tak. Bo piorą ich mózgi, prawda? Piorą ich mózgi. I co my mamy zrobić? Ja mam na to receptę. To nic y, nadzwyczajnego. To coś, o czym my mówimy w Konfederacji Korony Polskiej. Bardzo ciężka praca od podstaw. Ponad trzydzieści petycji przygotowanych przez pana, nie Włodzimierza, tylko przez pana prezesa Romana Fritza, przez jego asystenta. Złożyliśmy ponad trzydzieści petycji do gmin. Wychodzimy do małych ojczyzn, wychodzimy, pokazujemy się, uprawiamy agresywny marketing. Dożynki, wszystkie dożynki przez Koronę Świętokrzyską obstawione. Dlaczego? Dlatego, że właśnie docieramy do tych ludzi, żeby ten przekaz dzisiaj, z tego spotkania, żeby oni usłyszeli. Więc kochani, do wszystkich przewodniczących, moich kolegów i koleżanek z naszej partii, która rośnie w siłę, nawet się nie zastanawiajcie. Nie tylko ważne jest wystąpienie na wiecu, nie tylko ważne jest rolka czy przekaz w internecie. Ważne jest, żebyście wyszli na wsiach, w gminach, żebyście się pokazali wójtowi, burmistrzowi, że mają oddech na plecach, oddech Konfederacji Korony Polskiej. I to jest ogromna, niezmienna praca. To jest, to bardzo, bardzo działa, wam powiem. Po czym właśnie widzę w swoim okręgu. Także bardzo was zachęcam do tej pracy, do tej całej merytoryki. Wystarczy posłuchać pięknych mówców przede mną i już macie gotowe przemówienie, jak przemawiać do radnych. Do radnych wioski, do gminy, z ludźmi. Powiedzieć, jakie zagrożenia niesie centrala, nie rząd polski. I z tym przekazem, jak ich spokojnie porozmawiacie, oni w tym okręgu zagłosują na was. Odbijecie nasze ojczyzny oddolnie. To, o czym mówimy. Uratujmy Polskę, odzyskajmy niepodległość. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.